Zupełnie inaczej słucha się dziecka, kiedy patrzy mu się w oczy, kiedy jestem rzeczywiście ciekawa tego, co ono chce mi powiedzieć i co się tam za tymi słowami kryje. A inaczej, kiedy przeglądam notatki jakieś w telefonie i gdzieś tam w międzyczasie trochę udaję, że słucham tak naprawdę, nie?
Dokładnie.
Więc myślę, że od tego warto zacząć. I tutaj chciałabym powiedzieć jeszcze taką rzecz, że przy tym słuchaniu warto używać tych słów takich typu aha, mhm, kiwanie głową, nie? Czyli to takie krótkie komunikaty, które rzeczywiście dają odczuć temu małemu człowiekowi, no, że jest słuchane, że jest ważne.
Tak, że go widzimy, słuchamy, kochamy, bo te słowa o tym właśnie mają wypowiadać. To, co mi przychodzi jeszcze do głowy, to ty powiedziałaś o ciekawości, a ja jeszcze mówię pozycja niewiedzy. To też jest niesamowite, bo popatrz, jak my ze sobą rozmawiamy, patrzymy na siebie, jesteśmy do siebie pochylone, nasze ciało mówi, że jesteś dla mnie ważna i jestem bardzo ciekawa tego, co chcesz mi opowiedzieć, czyli ta nasza autentyczność.
Mhm.
Dzieci niesamowite mają wbudowany taki barometr autentyczności. Rodzic musi być w tej narracji prawdziwy, nie na zasadzie odhaczenia. Jak było w szkole? Dobrze, okej, odhaczyłem. Nie.
Mhm.
Co się takiego fajnego dzisiaj wydarzyło w szkole, tak? Ciekawe, z kim dzisiaj zagadałeś? Albo co ważnego dla ciebie było w tej szkole? To są takie pytania otwierające i dziecko, słuchając takiego pytania, ma poczucie, kurczę, moja mama, tata albo nawet pani są ciekawi, co tu się dzieje w moim życiu.